No dobrze. A teraz nadstaw pan uszu, panie Hawkins. Jeszcze będziesz kimś, zobaczysz, synu. Ale musisz wziąć ster w swoje ręce i wyznaczyć własny kurs i nie zbaczać, bez względu na sztormy. A kiedy przyjdzie pora, będziesz miał wreszcie szansę sprawdzić siłę swoich żagli i kim naprawdę jesteś. A ja może będę tam z tobą i też się ogrzeję w tym blasku, jaki będziesz roztaczał.
Ślicznie jak twoja matka w dniu naszego ślubu.
Dziękuję, tato. Chcę, żeby coś mi dziś o niej przypominało.
O, kochana jesteś, córeczko. Ona na pewno byłaby z ciebie dumna.
Szkoda, że jej tu nie ma.
Ależ jest. Nie czujesz? Ci, których raz pokochaliśmy, zostają z nami. Na zawsze.
Ja też nie. Tata mówił, że ohana to znaczy rodzina. Ohana to znaczy rodzina, a w rodzinie nie można nikogo ani.
Nie można nikogo odtrącić ani porzucić. Tak, wiem.
Jeśli chcesz odejść, to możesz. A ja i tak cię nie zapomnę.
Zamknij oczy. Nie myśl o tym, co widzisz. Powiedz, co czujesz.
Serce!
Chodź tu.
Twoje serce!
Widzisz? Jesteśmy tacy sami.
Ja nie chcę, żebyś zginął. Kocham cię.
Kochałabyś faceta, który uciekł?
Jaki tu smutniołek siedzi. Wiesz, co się robi, jak życie dołuje?
Nie, nie wiem, co się robi.
Mówi się trudno i płynie się dalej, płynie się dalej, płynie, płynie. To, co robimy, płyniemy w dół, w dół.